Świeci ładnie słońce, jest bardzo ładna pogoda, prawda? I tak stwierdziłem, że ponagrywam sobie z takim kolegą.
Siema wszystkim.
Kim jesteś ogólnie?
Nazywam się Adrian, czternaście lat, no tutaj z Odolanowa jestem, całe życie mieszkam. No i co, możemy zaczynać.
A ogólnie masz pozwolenie na występowanie i tak dalej.
Pozwolenia występowania od mamy zadzwoniłem i powiedziałem, że chcesz taki nagrać ze mną, że jakieś pytania do mnie pozadawać, to jak mi się udało do Odolanowie, coś takiego.
No.
Znaczy nie sądziłem, że będziemy jakieś rzeczy kontrowersyjne robić.
<laughs> To znaczy jakie?
No.
Nie, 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 żadne kontrowersyjne, prawda?
Tak, tak.
<laughs> Okej, tak więc jak ci się podoba Odolanów?
No. Mieszkam tutaj od urodzenia. Mamy tutaj wiele, myślę, że fajnych budynków, ale jak dorastałem tutaj, to miałem przed oczami dwa różne światy, bo w jednym mam otwartą, otwartą przestrzeń na rozwój, na bezpieczeństwo, a drugi to jednak jest takie miejsce, gdzie ludzie mają zamknięte umysły, nie chcą, po prostu nie chcą wychodzić poza schemat.
Okej.
Wydaje mi się, że to jest największy problem. Warto podejmować moim zdaniem odważne decyzje. Odważne decyzje zawsze opłacają.
Żeby się wyprowadzić z, <laughs> z Odolanowa.
Nie, odważne decyzje właśnie też to jest jakby moje miejsce. Zawsze w tych miastach poza...
Okej, ja bym na chwilę ci przerwał, bo wiesz, tutaj tak stoimy, zaraz wpadniemy do tego basenu, prawda, jak wiatr zawieje. <laughs> A ja tutaj przygotowałem dla ciebie specjalnie kolację.
Mhm.
Kolację z youtuberem.
O kurde.
Co o tym sądzisz? Z, ze mną, czyli z legendą Odolanowa, Uroki Odolanowa, pamiętacie?
Nie sądzę. No, oczywiście chętny jestem. Zjadłbym coś.
Dobrze, tak więc teraz tak, zrobiłem tutaj zastawę. Mamy przyprawy i tak dalej.
Prezentuje się imponująco, przyznam.
Możesz ogólnie zasiąść do, do stołu, oprawię ci, a ty, ty możesz kontynuować o Odolanowie.
Uważam, że to jest miejsce, w którym czuję się pewno bezpiecznie po tym, jak wracam z tego Ostrowa, w którym powiem, że w niektórych momentach czuję się dość niekomfortowo. Są też y, trudne dla mnie chwile, na przykład z dojazdami, nie znam ludzi. Ale zawsze jak wracam do Odolanowa, to czuję, że jakby to jest moje miejsce, mogę się spotkać z kolegami, mam rodzinę, mogę odpocząć sobie od codziennych problemów i uważam, że bardzo dobrze wspominam i nadal e, liczę, że będzie mi tutaj dobrze w Odolanowie i cieszę się, że to jest właśnie moje miejsce.
No dobrze, <clears throat> bardzo ładnie się wypowiedziałeś o Odolanowie, podobało mi się.
Dziękuję.
A może teraz, dobrze, zróbmy takie coś, nie? Opowiedz o tym, które jest twoje ulubione miasto w Polsce.
Znaczy mogę powiedzieć, które mi się najbardziej podoba, bo
Yy, możesz tutaj rękę położyć, nie?
nie byłem w dużych, dużych miastach. Bywam też we Wrocławiu na przykład na meczach. Bywam w Poznaniu. Bardzo mi się spodobał także obszar nadmorski, nad morzem. Czuję, że jest to po prostu właśnie to nad morze, tam gdzie jest dużo ludzi, morze, bardzo ładne widoki. Też mam bardzo dobre wspomnienia, bo tam też rodzinę mam, kuzynostwo. Bardzo chętnie tam wracam na wakacje, przyjeżdżam, więc wydaje mi się, że obszary nadmorskie To jest moje ulubione miasta, takie jak Gdańsk, na przykład Gdynia. Najbardziej właśnie jestem związany z Gdańskiem.
Który kraj jest twój ulubiony? No, masz, możesz wybrać w, w całym świecie.
Jeśli chodzi o kraje, to na pewno mam duży sentyment do Niemiec. Tam mam też ciocię, <laughs> ogólnie rodzina bardzo dużych ilości miejsc. Yy, Niemcy są dla mnie takim krajem, że jak jeżdżę, ale nadal nie czuję się bezpiecznie też przez władzę, która tam jest, przez miasta, które są teraz zaludnione. Co ty robisz?
Co?
Co, co, co? Co ty robisz?
No co? W sensie...
Ała! A, mój palec, co?
Ale co, no...
Co ty robisz?
No w sensie kolacji, to znaczy...
A, a,
Um...
co ty robisz?
Nie no, wiesz co, mieliśmy jeść spaghetti, ale możliwe, że trochę się zapędziłem.
Y.
Nie boli ci jakoś palec?
Boli, właśnie, zaraz chyba odpadnie. Się już trzyma na ostatnim włosku.
<laughs> No, sorry ogólnie, nie? Ale to myślę, że to lekkie takie łakomstwo nie miałem w planie.
Ała. Co ty robisz, człowieku?
Dzięki za te, to, co mówiłeś, a teraz możesz opowiedzieć o ulubionych potrawach.
No, potrawy.
<laughs>
Bardzo lubię potrawy mięsne, nie ukrywam tego. Jestem fanem, bardzo lubię pizzę.
O, to tak jak ja.
Pizzę.
Wiesz co, mm, mm, musimy się na chwilkę przejść do samochodu, dobra?
E, rozumiem, rozumiem. To gdzie idziemy? Do auta, tak?
Tak jest, idziemy do auta.
Okej.
Jakby tutaj możesz dalej opowiadać o tym, wiesz, o oceanach, o, o żyrafach i tak dalej.
Mhm. No, że o potrawach się skończyło. No, to najbardziej powiedziałem, pizzę lubię.
A ja wiesz, tutaj, tutaj po prostu taki karton, ale to nie żebym coś...
E, smakuje mi. Mhm. A, tak po prostu wykładać, żebym się zmieścił, tak? Do auta.
Nie, to w sensie nie żebym cię chciał do kartonu, tylko że wiesz, to...
No. A, dobra, rozumiem. No, no, tak.
To właśnie chodzi o to, że nie wiem, chcę ci kupić, chcę sprawdzić, czy wejdziesz do miski z zupą, czy znaczy, co, co, co?
Jakiej miski z zupą?
Co y, y, chciałbym sprawdzić, czy na tyle lubisz YouTube, że, że wejdziesz do kartonu.
A. Mm, dobra, no to okej.
To brzmi chyba logicznie, nie?
Robimy to, tak, tak, rozumiem, no.
<laughs> Okej, kładę go na ziemi. Możemy sprawdzić, czy tutaj wszystko działa, wszystko w porządku.
Okej, okej.
O, jak tutaj chętnie wchodzisz.
No i co dalej? Teraz?
<laughs> No i ten, jeszcze możesz tutaj głowę, nie? Bo wygląda jak nudle. Taka kostka, hmm, może do pieska. Znaczy, y, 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 nic, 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 mm, żeberka. <laughs> Dobrze, y, tutaj zamykamy. No wiesz co, myślę, że w zupie tak okej. To znaczy w y, szalupie, bo, bo płyniemy na Mazury ogólnie, nie?
A. A, okej, okej.
Więc y, na Mazurach mm, myślę, że będzie okej. Okej, dobrze, możesz wyjść ogólnie. Jak ci się podobało w kartonie?
Znaczy w kartonie było bardzo przyjemnie, miło, ciepło. Podobało mi się.
W zupie będzie jeszcze cieplej.
Tak?
To znaczy w jacuzzi, w jacuzzi, nie? W, w jacuzzi.
A, bo my na Mazury jedziemy.
No tak, bo tam jacuzzi będzie takie...
A, okej. Tak hotel, hotel z jacuzzi będziemy mieli?
No tak, tak, ja tam, wiesz, marchewki dodam, trochę pietruszki.
A, okej, no.
To do jacuzzi? Po co?
No, no tak się robi, wiesz, o co chodzi.
Aha, aha, dobra, żeby ten, żeby taka zdrowsza woda była.
No dokładnie, dokładnie. Z, mi z minerałami, z y, kalcytem i tak dalej.
Witaminy. Tak. A dobra, no, no już rozumiem, tak.
Dobra, to jedziemy, nie?
Mhm.